Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie panie dyrektor, nauczycieli, pracowników szkoły, rodziców i oczywiście was, koleżanki i koledzy.
Dzisiaj spotykamy się, by wspólnie zakończyć ten wyjątkowy rok szkolny. Był pełen wyzwań, ale i radości, sukcesów, a czasami trudnych chwil. Co z niego zapamiętamy?
Na pewno to, że dowiedzieliśmy się wielu nowych, ciekawych rzeczy. Przeczytaliśmy sporo ciekawych książek, zdobyliśmy nowe umiejętności, rozwinęliśmy nasze pasje i zainteresowania i przestaliśmy bać się klasowych z matmy i innych przedmiotów, które nie są takie straszne.
Braliśmy udział w konkursach, zawodach sportowych i akcjach charytatywnych.
Ten rok nauczył nas, że warto próbować, nawet jeśli coś wydaje się być tru- trudne.
Zabraliśmy ze sobą nie tylko wiedzę, ale i super wspomnienia.
Nareszcie koniec roku. Jakie macie plany na wakacje?
Ja najpierw polecę do Hiszpanii, potem rejs po Karaibach, a na koniec wspinaczka w Himalajach.
Ta, a potem budzik zadzwoni i wrócić do rzeczywistości.
A ty, pesymisto, co będziesz robił?
Pewnie padać będzie przez całe dwa miesiące, internet się popsuje i babcia każe mi kopać ziemniaki.
Ej! Głowa do góry! Może chociaż raz opali się od światła lodówki.
<laughs> Ja planuję coś pomiędzy. Trochę odpoczynku, może obóz, książki. Dobra, bez książek.
W każdym razie wakacje to wakacje. Nie ma zadań domowych, kartkówek i sprawdzianów.
Chyba że mama za to sprzątanie całego domu.
Dobrze, dzieci, wakacje się zaczynają, ale pamiętajcie, we wrześniu sprawdzam, kto naprawdę odpoczywał. Z książką.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram.
Szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
Chodzę do szkoły, bo każdy gdzieś chodzi. Starsi do pracy, a do szkoły młodzi. Często jest mi dobrze, a czasem niewygodnie. Wciąż ta myśl, nie mogę się uwolnić od niej, że jeszcze tylko maj, czerwiec i
Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są.
Hej chłopaki, hej dziewczyny, dzisiaj koniec szkoły. Wakacje się zaczynają, każdy jest wesoły. Przyjdziemy więc po świadectwa, będą też nagrody. Za oceny, zachowanie, potem czas swobody.
Słońce już, słońce już wysoko, lato już tuż, tuż. Kończymy rok szkolny, wakacyjny czeka luz. Dziękujemy nauczycielom za serce i za czas, choć bywało nieraz trudno, wspominajcie dobrze nas.
Przyrzekamy, że będziemy o was pamiętali i o swoje bezpieczeństwo nieustannie dbali. Hej chłopaki, hej dziewczyny, dzisiaj, dziś koniec szkoły. Po wakacjach tu wrócimy i znów się spotkamy.
Za dni kilka o tej porze będę witać polskie morze, bo najbardziej mi się marzy, żeby bawić się na plaży.
Ja na morze nie mam czasu, wolę jechać het do lasu i tam z dziadkiem zbierać grzyby albo w rzece łowić ryby.
A ja chciałbym dotknąć chmury i dlatego jadę w góry. Razem z mamą, razem z tatą, w górach lubię spędzać lato.
Dla mnie to najlepsza pora, żeby skoczyć do jeziora. Nie chcę w upał chodzić w góry, wolę jechać na Mazury.
Morze, góry, las i rzeka, wszystko to już na nas czeka, bo zaczęło się już lato. Jedźmy, mamo, jedźmy, tato.
Can't count the years on hand we've been together.
I need the other one to hold you, make you feel, make you feel better. It's not a walk in the park to love each other. But when our fingers interlock, can't deny, can't deny you're worth it. 'Cause after all this time, I'm still into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you. I'm into you. And I wonder how we got it this far, 'cause I don't really need to wonder at all. After all this time, I'm still into you. Recap the night that I first met your mother. And on the drive back to my house, I told you that, I told you that I loved you. You felt the weight of the world fall off your shoulder. And to your favorite song, we sang along to the start of forever. And after all this time, I'm still into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you. I'm into you. And I wonder how we got it this far, 'cause I don't really need to wonder at all. After all this time, I'm still into you.
Ladies and gentlemen.
Dziękujemy wszystkim nauczycielom za trud, cierpliwość i uśmiech. Dzięki Wam staliśmy się mądrzejsi i odważniejsi.
Dziękujemy również naszym rodzicom za pomoc w nauce, troskę w wychowaniu oraz okazywane zrozumienie i miłość.
Życzymy wszystkim pięknych, bezpiecznych i słonecznych wakacji. Wypoczywajcie, zbierajcie siły i...
Do zobaczenia we wrześniu!
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec.
Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.